To jest druga część Murder Mystery. Dobra. Czy oni w ogóle grają? Dobra, już nie grają. <laughs> Zaraz będzie mapa! La, la, la. Zmieniłam nóż. Mam nowy nóż. Pokazać wam? Ja mam ten nóż. Ten. Ale ja wolę ten. Ten jest bardziej ładniejszy. Właśnie już wybieramy mapę. Ja nie lubię hotel. Kto lubi... Kto... Ale czasem. Ale troszkę je lubię, ale najbardziej lubię willę. Kto lubi najbardziej willę, stawia łapeczkę w górę. To jest nowe na tym kanale. Proszę zostawić łapeczkę i subskrypcję. Dobra, już zaczynamy grę. Kim lubicie być zawsze? Szeryfem, mordercą czy niewinnym? Napiszcie w komentarzu. Jezu, ale on jest dziwny. Tak to sobie zawsze mówię, jak z szeryfem? Boję się ludzi. <laughs> Zawsze tak mówię. Dobra. No nie no. Ej, on jest podejrzany w tym białym fryzie, bo... Kto... Dobra, już wiadomo, kto jest mordercą. Dobra, dawaj kolorowy, zastrzel go. Oni są ładni, zobaczcie. Myślałam, że on jest zabity, ale gdzie on jest? On już pewnie tam gdzieś siedzi. Kolorowy! Idź tam. Jest tam? Nie ma. Nie ma go, to dobrze. Dobra. Ciekawe, gdzie on jest. Ej, tam jest dziewczyna zabita. On tam był, on tam jest. Słyszałam zabicie. Słyszałam. On tam jest! Zastrzel go! Strzelaj! O, dobrze! Siada. No ej! Ja siada. No, halo! Dobra, podnieś mnie. Jezus. Już nagrywam 3 minuty, bo widać. Wow, też mam ten nóż. Ona jest ładna, ta dziewczyna. Ładna, nie?
Ja też lubię top, to jest też fajne. To jest dom. Dom jest najlepszy. Ja tak nie przepadam za tym. Wiecie? Dobra. La, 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 la. Zaczynamy grę! Dawać, widzowie! Szeryf, szeryf, szeryf. O nie, niewinna. Znowuż. Ja tak bardzo nie lubię być niewinną. Kto gra Murder Mystery? Możecie mnie dodać. Usunę jedną osobę. I będziecie mogli ze mną nagrywać. Dobra? Widzowie? Kto jest? Jezus, ale ciarki. Też tam idę. Ej, nie mogę tam wejść. Dobra, idziemy tutaj. Ja idę tutaj. Dobra. Siema. Idziemy zobaczyć. Dobra, zabiłam go. <laughs> Udało mi się. Ale fajnie. Udało mi się go zabić. O Jezus. Aż mi ciarki przyszły. Jezu. I co? No weźcie to. To jest fajniejsze. Widać, że musimy iść tam, bo i tak no. No.
Dobra. Nagrywanko, porywanko. Elezunia. Elena i... Co to jest? A zaakceptuję ją. Aha, no właśnie. Więc to jest najlepszy sposób, żeby wychodzić. No bo ona jest szeryfem. Ciekawe, to jest mordercą w ogóle. Słyszałam zabicie. Co by tu morderca przyszedł i ona by ją, a ja tak bym zrobiła. Ja bym od niej wzięła pistolet i bym go zastrzeliła w ogóle. Jezus. Dobra, wiadomo już, kto jest. Aha. Nie bardzo mogę być mordercą, bo ja, patrz, bo ja ciągle wygrywam, ale nie tak ciągle. Dobra. Jeszcze ostatnia rundka i już będzie koniec naszego filmu. Wszyscy tyle, widzicie? Domek! Weźcie domek! Nie żartuję, to weźmie, żartuję. <laughs> Wszyscy poszli do domku. Ciekawe, kim ja będę. Szeryf, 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 szeryf. Ha! No wtedy, jak ja właśnie tak mówiłam, jak nie nagrywałam, to mnie szeryf, jak mówiłam morderca, byłam mordercą, mówiłam szeryf, byłam szeryfem. Więc obiecuję tobie. Dobra, idziemy. O, ktoś został. Ciekawe, to jest szeryfem. On tu idzie, on tu idzie! Zaczekamy, bo mam pistolet. Kolejny raz mi się udało zastrzelić osobę. Dobra, Jezus! Dobra, widzowie, jak wam się podobało, zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. Pa, pa!